Siemanko, w kolejnym odcinku kariery bramkarzem w klubie Termalica Bruk-Bet Nieciecza. Przed nami kolejne ligowe spotkanie przeciwko Śląskowi Wrocław. Ja oczywiście w wyjściowym składzie jestem w miarę w formie, więc nie jest źle. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, czy dalej na, nadal chcecie, żebym ciągnął tą karierę bramkarza. Mm, jeśli tak, to ja nie widzę problemu. E, a jeśli nie, to napiszcie. To po prostu zaprzestanę e, tej serii. Mm, bo, bo może już się wam znudziła, przejadła, albo po prostu nie chcecie jej. Okej. Więc zacznijmy. Pewnie będzie znowu jeszcze na początku trening. Tia, nie chcę tych treningów. Poruszam się trochę i zaraz tu miniamy ten trening. O. A, na, na, na. Dobra, mogę już? Mogę już. Dobra.
Halo, halo! Dzisiejszy mecz będą dla Państwa komentować Jacek Laskowski.
Halo, halo.
I Dariusz Szpakowski, to będzie dla mnie prawdziwa przyjemność.
Oh yeah. Niesamowite. Jesteśmy na piątym miejscu w ligowej tabeli. Lepiej od Śląska Wrocław, któremu ustępujemy tylko o trzy punkty. Mm. Więc zobaczymy.
Goście prezentują w tym sezonie żelazną konsekwencję i dyscyplinę w defensywie. Dzisiaj o zwycięstwie może zadecydować jedna bramka.
Jeśli do niezrównanej defensywy dołożą skuteczność w ataku, to coś mi się widzi, że mogą zabrać ze sobą do domu komplet punktów.
Śląsk Wrocław zagra dzisiaj w ustawieniu widocznym teraz na Państwa ekranach.
No i oby tak było.
Trener zdecydował się zagęścić środek pola, stawiając na wariant cztery pięć jeden z dwoma pomocnikami bliżej środkowego napastnika.
Nice. No dobrze. Najszczelniejsza obrona w lidze. Nasza. Bardzo dobrze. Ja na bramce oczywiście cofnę się. Bo czemu, czemu ty tak blisko stałeś?
Właśnie rozpoczęła się pierwsza połowa.
Dobra. No i co? I zaczęli. Więc zobaczymy,
Kiełb.
jak zagrałem. Yy, Gekow. Paraiba, Dudu Paraiba. Paraiba na skrzydle. No!
Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul. Jak zareaguje?
Kłóciłbym się.
Początek meczu sędzia daje wyraźny sygnał, że nie będzie tolerował tego typu zachowań.
Mateusz Kupczak w trzeciej minucie już ukarany żółtą kartką za ten faul.
Żółta kartka to może dość drastyczny środek, ale jeśli zobaczymy dzięki temu mecz bez brzydkich fauli, to popieram.
Miejmy nadzieję, że nie skończy się to czerwoną kartką.
No, czy ja bym powiedział, że to się kwalifikuje na żółtą kartkę? No tak średnio. Nie było tam nic groźnego, po prostu wjechał ślizgiem i przeciwnik przeskoczył, no to nic się takiego nie stało. Trzeba patrzeć na ewidentnie sytuację, tak? Obiektywnie. No. Dobra. Uuu, wiedziałem, że już, już wiedziałem, że nic z tego wolnego nie będzie.
Piłka poza linią końcową, rzut rożny dla Śląska.
No ale zobaczymy, co będzie z rzutu różnego. Okej. Cofnij. Dobra. Dobrze, obrona. Nie musiałem nawet interweniować. Wy, wywalę to do przodu. O, pięknie, o to chodziło.
Babiarz.
Jeszcze wywalczona piłka, dobrze. Mhm. Kupczak pewnie tam jest. Teraz y, Plizga.
Próbują ataku bokiem boiska.
Zapewne. Tyle razy gram Termaliką, że już pamiętam ten skład dość trochę.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił.
Ładnie, wrzutka, wrzuć, wrzuć, wrzuć. Albo dobre, teraz wrzuć.
Posyła w pole karne. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował.
Mm.
Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
Tak jest, bo tam była walka o piłkę i chyba obrońca Śląska wy, wybił. Nie widziałem tego dokładnie, ale tak chyba było. Bo tam było zamieszanie lekkie, a z tej kamery tak ciężko zobaczyć, nie? Przyjrzyjmy się, co tam się dzieje.
Słowa uznania dla bramkarza.
Dośrodkowanie, bramkarz broni.
Świetna interwencja przy tym rzucie rożnym.
Pewny chwyt.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
O, to niezła kontra idzie Here. Czyżby musiał interweniować? Oj, sorry. Czyżby musiał interweniować?
Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Bardzo dobrze obrońca się zachował. Przeciął to podanie. No i piłka w nogach. Chciałem powiedzieć w rękach, ale w nogach piłkarzy Termaliki.
Wymieniają piłkę między sobą.
Dobre rozegranie, podanie na środek. Rozegraj mu tam. Był blisko przecież. Na lewym skrzydle.
No, z tego miejsca można strzelać.
No. No, no, no. Dośrodkujesz czy co?
No strzela!
Piękne podanie na przed...
Ach, fenomenalna interwencja!
Uuu, bramkarz by miał problemy, jakby mu za kołnierz po prostu wleciało.
To zmierzało prosto pod poprzeczkę. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Rzut rożny. Ładne wycofanie na przedpole karne, yy, albo to było nawet już na polu karnym. Yy, nie zauważyłem, ale ładne wycofanie. No i mogło być groźnie.
Świetnie, wyczuł teraz, wyszedł, wyłapał piłkę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego.
Kolejny raz chwyt pewny bramkarza z rzutu rożnego. Mm, więc w sumie mm, praktycznie żadnego zagrożenia. Teraz dobre przejęcie, ale obrońcy z Wrocławia są czujni, jak na razie bynajmniej.
Dudu Paraiba.
Yy, cały czas piłka w środku, bo na środku boiska, w okręgu środku boiska próbują stworzyć jakąś akcję, coś, coś, coś spróbować. Piłka na prawe skrzydło, bardzo dobrze, bardzo przytomnie rozegrana.
Spójrzmy dośrodkowanie.
I czy ja wiem, czy mogło to przynieść korzyść Śląskowi?
Dobre, dalekie wybicie. No, ładne zgranie głową do kolegi z drużyny.
Takie wbicie piłki w pole karne, takie mm, właściwie na, na, na szczęście, na łut, żeby może ktoś tam akurat przechwyci i coś z tego będzie.
Dudu Paraiba.
No to takie trochę tak średnio pomyślane, no ale nie mieli pomysłu, więc widocznie tak zagrali. Teraz jesteśmy my przy piłce, po, przy, posie, o Jezus, yy, przy posiadaniu piłki być może coś uda nam się tutaj wykombinować, chociaż na razie widzę, że gramy tak samo jak Śląsk.
Babiarz.
Tak samo jak Śląsk, bez pomysłu, bez polotu. No w sensie mieliśmy kilka strzałów, więc to nas y, różni tylko w tym meczu. Ale, ale zobaczymy.
No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
Okej.
Piłka natychmiast trafia na murawę. Paweł Zieliński.
Piłka na połowie przeciwnika. Teraz zdołali wyprowadzić piłkę z swojej, można powiedzieć, po strefy obronnej, nie, ale ze swojej połowy. Ze swojej połowy, ale nie za daleko, nie za daleko, bo od razu została piłka przechwycona przez zawodników z Niecieczy, którzy na razie sobie rozgrywają na własnej strefie obronnej. Próbując, bo inaczej nie można tego tak nazwać, yy, próbując rozegrać cokolwiek.
Piłka pójdzie na skrzydło. Tak, poszła na skrzydło. Piłka poszła na skrzydło, zobaczymy. Piękne wyciągnięcie tego i dośrodkowanie.
Popatrzmy, jak rozegrają rzut rożny rywale Śląska Wrocław.
No, będzie rzut rożny. Będzie rzut rożny, bo tam próba dośrodkowania została zablokowana i to tak właściwie już na, na, na takie odwal się to było, bo ta próba dośrodkowania była taka wymuszona, bo boisko się kończyło. Nie miał już po prostu miejsca jak rozegrać. Dośrodkowanie.
Wybijają teraz do przodu.
No i piłka ze Śląska przy piłce.
Zły odbiór podania i strata.
Tak jest. Piłka ze Śląska przy piłce. No i rusza z kontrą piłka Śląska.
Szansa Śląska Wrocław.
Bardzo ładnie. Obrońca się zachował. No niestety tutaj strata. No i co? Lewe skrzydło czy środek pola karnego?
Paweł Zieliński.
O, bardzo dobre rozegranie! Dobrze obrońca się zorientował i wyczyścił tą groźną akcję, można powiedzieć.
Kokoszka.
Niezakończoną strzałem, ale już, już wypracowaną dość ładnie, więc y, mm, piłkarze Śląska z biegiem czasu coś próbują wykombinować.
Grajciar.
Teraz będzie dośrodkowanie z prawego skrzydła?
No tak, tu na pewno był spalony, choć minimalny.
Nie, jednak był spalony.
Obrońcy stanęli na wysokości zadania, choć i tak nie było większych szans na zagrożenie bramki.
Robert Pich na spalonym. Zobaczmy to jeszcze raz. No był. Był, był niewiele, ale był. Trzy minuty doliczone do tej pierwszej części spotkania. Zobaczymy, jak będzie, można powiedzieć, już w drugiej połowie, bo chociaż jeszcze akcja, chociaż jeszcze akcja tutaj Śląska.
Grajciar.
Zobaczymy, czy uda im się zakończyć ją strzałem.
Dudu Paraiba.
Yy, piłka na cały czas skrzydle.
Robert Pich. Po pierwszej części remis bezbramkowy.
No i remis, tak jest. zero do zera. Yy, można powiedzieć, że taka średnia ta połowa.
Minęła pierwsza połowa meczu i jak tak dalej pójdzie, to drugą będą komentowali sami.
No nie przesadzajmy, może w końcu wezmą się do roboty, choćby...
Dobra, utnę ich, żeby nie gadali. Yy, bo ja bym chciał skomentować. Yy, powiem tak. Pierwsza połowa nie była jakaś ekstra jakimś zachwytem. Yy, średnio to się po prostu yy, rozgrywało. Yy, ja ze strony Termaliki, jak ze strony Śląska ta gra była taka mozolna i nieprzemyślana do końca, chociaż Termalica miała dwie, dwie bodajże dobre sytuacje do objęcia prowadzenia. No niestety trochę pech yy, zespołu, że, że nie udało się wykończyć tych akcji yy, bramką, więc zobaczymy, jak to będzie w drugiej połowie. Rozpocznijmy.
Na boisku pojawi się nowy zawodnik.
No i zmiana. Schodzi Bartłomiej Smuczyński, wchodzi Martin Juchar w zespole Termaliki. Yy, więc zobaczymy, czy nowe siły na drugą część tego spotkania yy, przyjdą na plus. Czy coś się zmieni w drużynie, coś się zmieni w tym meczu, czy obraz gry ulegnie zmianie.
Sędzia właśnie rozpoczął drugą połowę.
Yy, bo jak na razie tak średnio to wyglądało.
Kejpi. Dudu Paraiba.
Bardzo...
Ryzykownie, musi uważać, ma już żółtą kartkę.
No... No, Kupczak, nie możesz tak grać.
Mało brakowało, sędzia odgwizdał faul, ale sprawcy na szczęście się upiekło.
Ma już jedną żółtą kartkę, więc nie powinien w ten sposób ryzykować.
Mateusz Kupczak yy, drugi raz fauluje i ma na koncie, tak jak powiedział przed chwilą yy, komentator, yy, ma już na koncie żółtą kartkę, więc yy, musi uważać, bo inaczej czerwień będzie.
Grajciar. Ależ niesamowity atak obrońcy.
Spokojnie. Dobrze. Nie musiałem tu interweniować, więc... O Jezus!
Grajciar! Gol dla Śląska!
To był właśnie błąd obrony. No co ja mogłem zrobić? Piłka bardzo dobrze uderzona.
W
Kto popełnił taki fatalny błąd?
powtórce będzie widać, jak czysto trafił tę piłkę.
Fantastyczna technika, świetne uderzenie, piękna bramka.
Babiarz.
Ależ precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki, fantastycznie przymierzył.
Rzuciłem się, ale...
Spójrzmy na to z innego kąta.
Ale to nic nie dało. No i Śląsk Wrocław wziął się do roboty po pierwszej części spotkania. Już w czterdziestej dziewiątej minucie, czyli w czwartej minucie drugiej połowy, Kranjčar zdobywcą pierwszej bramki, która otwiera wynik tego spotkania.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera.
Pierwszej bramki w tym spotkaniu, więc...
Będzie szansa na bramkę. Znakomicie interweniuje bramkarz.
Strzał! Aj, bramka, bramkarz.
Brawo, brawo, brawo.
Tutaj już, już mogła być odpowiedź e, piłkarzy Niecieczy, ale bramkarz czujny i na posterunku wychwycił to uderzenie.
Tracą piłkę.
Dobre podanie, chociaż tak średnio.
Kiełb.
Bo stracił to. E, muszą piłkarze Niecieczy się wy po prostu bardziej skoncentrować i...
Paweł Zieliński. Trener uznał, że konieczne będą zmiany w składzie.
Yy... O, ładne, ładne.
Jeden z zawodników za chwilę pojawi się na boisku.
Dobra, będzie rzut rożny.
Zablokowane dośrodkowanie przez obrońcę.
Yy, muszą po prostu się bardziej skoncentrować.
No, będzie zmiana.
Wchodzi Robert Pich, wchodzi Andras Kosztoni. Oraz wchodzi Wojciech Kędziora, wchodzi Stefan Nikolic. Również zmiana w Termalice, więc...
Oby już druga, przypomnijmy, druga zmiana w Termalice. Pierwsza zmiana ze Śląsku. Yy, oby ona przyniosła jakieś korzyści, bo niestety od czterdziestej dziewiątej minuty tego spotkania przegrywamy jeden do zera. Rzucony rozegrane krótko, dośrodkowanie.
Wspaniała wrzutka.
Dobrze, obrońcy tutaj. Tylko nie zróbcie znowu błędu, błagam. Okej. Piłka na prawe skrzydło. Rozegrana, bardzo dobrze przeszedł tam obrońca.
Blisko pole karne.
Pięknie to zrobi, dośrodkuje.
Dośrodkował.
Dośrodkowanie. No ale za mocne, za mocne dośrodkowanie.
Będziemy mieli wrzut z autu.
I rzut autu dla Śląska Wrocław.
Trener zdecydował się na wymianę zawodnika.
Zmiana w Śląsku, schodzi Marcel Kiekow, wchodzi Tomasz Hołota. Druga zmiana w zespole z Wrocławia, więc dwa dwa w zmianach można powiedzieć. Zobaczymy. Nowe siły. To równa się, miejmy yy, może nie nadzieję, bo, bo to by było niedobrze dla naszego zespołu, ale
Jacek Kiełb. Grajciar.
może to jakość tego spotkania polepszyć tylko.
Paweł Zieliński. Fatalne podanie, no i strata.
Dobre przerwanie akcji przez zawodników z Niecieczy. Już ruszają ze swoją akcją. Piłka na prawym skrzydle. Czy uda się dośrodkować?
Dośrodkował. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki.
Dośrodkowanie fatalne. W, dośrodkowanie fatalne.
Powtórka sytuacji, po której padła bramka dająca prowadzenie.
W tym spotkaniu, w tym spotkaniu, w tej połowie.
Piłka wpada do bramki w lewym dolnym rogu, uderzona precyzyjnie i technicznie z pola karnego.
No ładnie uderzył, ładnie. Nie miałem szansy na wyciągnięcie tej yy, piłki, by musiał mieć chyba z ponad dwa metry.
Celeban.
Yy, bo precyzyjnie uderzona piłeczka, naprawdę.
Tomasz Hołota.
Yy, no i co? No i musimy teraz starać się
Kiełb. No i mamy dobry, udany odbiór.
coś, coś tu wykombinować, bo nie jest dobrze. Prowadzimy i przegrywamy jeden do zera. Chcielibyśmy prowadzić. Przegrywamy jeden do zera, już jest siedemdziesiąta minuta spotkania i bardzo dobre rozegranie.
No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek.
Piłka od nogi do nogi. Miejmy nadzieję, że to zwiastuje jakąś dobrą akcję. Może bramkę nawet.
Tatlarz.
Wycofanie na środek.
Odebrał piłkę czysto, ładnie.
No niestety, na środek pomocy właściwie dobrze bym powiedział, więc...
Grajciar.
Mm, nie fajnie, nie fajnie. Idą z kontrą piłkarze Śląska Wrocław.
Kiełb.
Bardzo y, efektownie tutaj.
Paweł Zieliński. Tomasz Hołota. Zablokowany strzał.
Spokojnie. Nie stresujcie mnie tu. Dobrze.
No ja można powiedzieć bezrobotny tak trochę, oprócz tej jednej, jednego strzału celnego w tym spotkaniu, który daje prowadzenie Śląskowi. Yy, no co mogę powiedzieć? Na razie gramy my jak w pierwszej połowie. No i to niestety daje nam
No, bramkarz broni strzał głową.
Gdyby nie on, piłka wylądowałaby w bramce.
taki wynik, jaki mamy.
To było naprawdę znakomite uderzenie.
A Śląsk trochę się wziął za siebie. Bo akcje są o wiele, wiele lepsze, yy, efektywniejsze, można powiedzieć, Skute- skuteczniejsze, no tak.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Od rzutu z autu rozpoczną grę.
Piłka wyszła z, yy, za linię pola, za linię boiska, za linię boczną boiska i
Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
mamy rzut z autu.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczny moment.
No, czyżby tam nic nie było? Sędzia nie zagwizdał, więc prakty-, więc pewnie nic nie było.
Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany.
Dobre przejęcie. Dośrodkowanie.
To powinno ożywić sytuację na boisku.
No i piłka w, pod nogami piłkarzy z Wrocławia, ale już odebrana. Eee, chwilę takiej gry.
Uderzenie w stronę bramki. Fatalne pudło, które może się zemścić.
No niestety.
Naprawdę wielcy gracze nie marnują takich okazji, ale tego młodego człowieka chyba zjadła trema.
Strzał nieudany. Zmiana. Yy, ostatnia zmiana w Termalice.
Rzeczywiście powinien zachować się lepiej, a zamiast bramki mieliśmy jakiegoś farfocla.
Wchodzi Mateusz Kupczak. Wchodzi Wolodymyr Kowal. Yy, kolejny napastnik, więc stawiamy na ofensywę w końcówce tego spotkania. Myślę, że dobrze, myślę, że dobrze. Może coś z tego będzie. Mm, a teraz mamy fragment takiej gry, yy, można powiedzieć, yy,
Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć.
takiej, która się po prostu toczy w środku boiska, takiej kopaniny można trochę.
Kokoszka. Tomasz Hołota.
Od nogi do nogi, dobre rozegranie tu Śląska,
Niecelne podanie i będzie aut.
ale za mocne rozegranie na skrzydło. No i przy piłce Jarecki.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
Wyrzut z autu. O, i tutaj dobrze naciskany.
Strzela!
Piękna obrona
Broni! Piłka wychodzi w pole.
yy, bramkarza, czyli oczywiście moja.
Prowadzą piłkę do gry wrzutem z autu.
Uratowałem zespół, można powiedzieć, przed, pora-, przed drugą bramką, przed porażką dwa do zera. Yy, żeby po prostu się postarali, może strzelić tą bramkę na remis.
Grajka. Pawełek.
Chociaż patrząc po grze dzisiejszej Termaliki nie będzie łatwo.
Paweł Zieliński.
Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę.
Dobre przejęcie przez obrońcę, ale żeby znowu nie naciskany. A wróćmy jeszcze do tej akcji. Bardzo dobry pressing nałożony przez piłkarzy Śląska, yy, które dało odzyskanie piłki, no i kontrę, która była bardzo niebezpieczna. No i Śląsk po raz kolejny przy piłce, dobre ma, dobrą mają okazję.
Hejdi.
Ło, proszę Państwa!
Piękna akcja, zobaczmy! No strzela!
I...
Koniec coraz bliżej, rzut rożny, prowadzą jedną bramką, ale mają szansę na podwyższenie wyniku.
Wow. No dosłownie... Uff. Znowu musiałem uratować zespół. Dlaczego? Znowu piłka rozegrana na krótko, dośrodkowanie!
Spójrzmy dośrodkowanie. Przerywa! Będziemy mieli rzut rożny w końcówce meczu. Drużyna wygrywa, no ale ma szansę powiększyć rozmiary zwycięstwa.
No i obrona mnie tu trochę wyręczyła. Jak to było? Chciałem to wybronić, ale piłkę uderzył obrońca inaczej, jak się spodziewałem. No i to było trochę kłopotliwe. No ale dobrze, że wyszło jak wyszło.
Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo.
Dobrze, obrońca przechwytuje i koniec tego spotkania.
Koniec meczu. Zwycięstwo jeden do zera.
jeden do zera.
Arbiter zakończył spotkanie, a oni przegrywają.
Dla Śląska oczywiście.
Zastanawiam się, czy stać ich było na inny wynik. Jak sądzisz?
Uważam, że nie dali z siebie dziś wszystkiego. Mogli pokazać więcej.
Tak jest. Też tak myślę. Że Termalica trochę spoczęła na laurach po tym, jak w ostatnim meczu grali, graliśmy dobrze. Yy, dlatego jesteśmy na piątym miejscu. No po tym meczu może już nie na piątym miejscu, nie wiem, zobaczymy. Yy, graliśmy dobrze. Yy, co wskazywało nasze wysokie miejsce. Yy, przy tej bramce straconej nie miałem szans, jak mówię, by musiał mieć ponad dwa metry, żeby to wyciągnąć, yy, więc yy, ciężko było. Dwa strzały, które w sumie trz... Dwa, tak, dwa obronione przeze mnie mm, strzały, yy, które moim zdaniem musiałem obronić, yy, bo to nie było innej mowy. Zostały obronione. To, co mi się udało, to dałem radę. Ocena sześć zero, więc myślę, że nie najgorsza. Yy, patrząc na yy, cały rozwój tego meczu, całą, całokształt tego meczu, to mm, zagrałem dobry mecz, yy, mimo tej straconej bramki. Yy, najlepszym zawodnikiem był Johar.
Nie! Przepraszam, Fryc. Fryc był u nas najlepszym zawodnikiem tego spotkania. sześć sześć miał ocenę. A ogólnie zawodnikiem spotkania był Kokoszka. Adam Kokoszka zawodnikiem spotkania. Więc no. Dobrze. Ziajka wyleczył kontuzję, a ja sobie mogę zrobić. Mogę dodać ćwiczenie? Już mam trenowane i nie mogę. No dobra, mogę tylko cztery. No dobrze, to jak cztery, to cztery. Okej. Okej. A, trzeba dodać. Halo? Coś się zbagowało. Bo tu mam trenowane już. Najwięcej nie mogę wziąć. Okej, przejdźmy dalej. A, miałem już wytrenowane, dobra. Teraz mogę wczytać. Dodać se, mogę coś dodać? Nie mogę, nie? Bo wszystko mam już trenowane. Tak. Dobra. To symuluj. Wykopy i wyrzuty bardzo dobre. Reszta tak średnio. Okej. Następne spotkanie mamy przeciwko Wiśle Kraków. Yy, no a to by było na tyle. Jeśli ten odcinek wam się podobał, to komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne spotkanie, yy, kolejny odcinek z FIFA szesnaście kariery bramkarzem. Ja się w tym momencie z wami żegnam. Zaglądajcie w linki społecznościowe, czyli do opisu. No i co? Na razie. Cześć!
I can't stop.